Siemaneczko, z tej strony Kuzonek, witam wszystkich w kolejnym odcinku z FIFA 22 na moim kanale. W dzisiejszym odcinku chciałbym pogadać z wami o ostatnim live'ie. To, co się na nim wydarzyło, na pewno przejdzie do historii, a sam live zostanie zapamiętany na naprawdę bardzo długo. Oprócz tego, że trafiliśmy toty, kartę toty, drugi rok pod rząd, jaką nie będę spoilerował, tego dowiecie się jeszcze w dalszej części materiału. Oprócz tego wbiliśmy 7000 subów i 1000 followów na Instagramie, więc możecie zostawić suba, zostawić łapkę w górę, jeżeli chcecie. Tu macie mojego Instagrama, też możecie wpaść, jeżeli chcecie zobaczyć, jak wyglądam i tak dalej. No i wpadajcie na Discorda, bo tam są powiadomienia o live'ach, więc jeżeli chcecie być na kolejnych live'ach, ponieważ robiłem paczki z dedykacją i tak dalej, to możecie wpaść na Discorda i tam być. Jak pewnie słyszycie, mój głos troszeczkę się nie nadaje do niczego, jest on pod live'ie naprawdę zryty. Dlaczego to się dowiecie po tej mojej reakcji, naprawdę była ona przednia. Uprzedzałem, że jeżeli trafię coś ciekawego, to będzie głośno, więc no nie będę przedłużał, tylko po prostu zobaczcie sami tą reakcję. Paczka rzadkich zawodników zawiera 12, wydasz 180k na paczkę za 7,5 tysiąca, wiem, ale była... Ej, to ty! To ty trafiłem! Jest Donnarumma, nie Jorginho! Jest to ty! PogChamp! <laughs> Haha, mówiłem! Mówiłem, że będzie Jorginho! Jest to ty trafione! PogChamp, widzowie! <laughs> Jest! Jest! Jest to ty! Jest! <laughs> Mówiłem, że się uda! Mówiłem! Jest! Jorginho! Essa! Jest! Toty! <laughs> Drugi rok pod rząd! PogChamp! Mówiłem, że będzie Toty Jorginho! Mówiłem, że będzie Toty Jorginho! Czułem to w sercu! Jorginho! Jeszcze ktoś w środku. Wyobraźcie sobie, że trafiam drugiego Mbappe w środku. Nie Mbappe, tylko drugiego Toty. Trafiłem Toty, matko jedyna! Matko jedyna, Toty wyleciał. Ja pierdzielę. O mój Boże, wymienny Jorginho. Wymienny Jorginho, widowie. Pięknie, <laughs> pięknie. 1 500 000. <laughs> Jorginho Toty, ale mi się ręce trzęsą. 7000 subów dobite. Dziękuję wam bardzo za 1000 na Insta, 7000 na subie, na subów na YouTubie. Sorry, że się wydarłem, ale Jorginho, ja pierdzielę. <laughs> Oczywiście tutaj wleci jeszcze Neymar za Fekira w przyszłości. No i co, ja wam mówiłem na Discordzie i mówiłem też już na ostatnim live'ie, że ja coś tak czuję, że trafię Jorginho Toty. Generalnie jeżeli miałbym obstawiać, że trafię Toty, to tak serce mi podpowiada, że będzie to Jorginho. Generalnie nie przypadam jakoś za Chelsea, generalnie jest ona mi obojętna, jednak ten Jorginho jakoś tak wydaje mi się, że będzie trafiony. Mam nadzieję, że reakcja się podobała. Każdego, kto był na live, chciałbym bardzo pozdrowić. Udało się trafić Jorginho drugi rok pod rząd, w zeszłym roku był to Mbappe, w tym roku Jorginho. Raczej na razie grać im nie będę, no wiadomo, że statystyki ma przednie i na pewno go przetestuję. Lecz no i jego cena drastycznie teraz z godziny na godzinę maleje, dlatego nagrywam to od razu po live'ie, ponieważ sobie go przetestuję i sprzedam go, a najwyżej jeżeli byłby fajny, to na przykład odkupię sobie go za tydzień czy za dwa, wiadomo, będzie on tańszy. W momencie, gdy go trafiłem, było go na rynku kilka sztuk i widziałem, że najtańsza była za 1 520 000, aktualnie 1 400 000 już, więc widzicie, leci on w dół, ja sobie go zaraz sprzedam.
Naprawdę jest to bardzo fajna karta i najśmieszniejsze w tym wszystkim jest to, że ja na Discordzie, jak i na live'ach i tak dalej mówiłem, że trafię Jorginho Toty. Dlaczego akurat jego nie mam pojęcia, tak i miałem przeczucie, tak podpowiadała mi intuicja, więc troszeczkę dziwnie, ciekawe czy gdybym mówił, że trafię inną kartę, to inna by poleciała, no pewnie nie, jednak nie wiem, naprawdę było to strasznie dziwnie, że mówiłem, że trafię Jorginho i akurat jego trafiłem. Co do tego, ile paczek miałem, było ich coś w okolicach 150 plus jeszcze 30 otworzyliśmy ze sklepu, więc no jeżeli ktoś był, to widział. Wydałem troszkę tych końców, jednak naprawdę było naprawdę bardzo ciekawych trafów. Ja może wszystkich wam nie będę pokazywał, bo bez sensu, żebym pokazywał wam te ucinki z live'a w gorszej jakości, jednak lista transferowa jest zapchana cała. Wszystko co na niej widzicie udało się trafić jakby z tych paczek za 7,5 tysiąca i z tych innych paczek. Naprawdę było kilkanaście paczek za 125k, kilka za 100 tysięcy, więc naprawdę bardzo duży opening, o którym już no kilka tygodni wcześniej zapowiadałem, że on będzie. Jak tylko poznałem datę, kiedy wlecą wszystkie karty i tak dalej do paczek Toty, to opowiadałem o tym, że ten live będzie. Ja pewnie teraz sprzedam Jorginho, sprzedam te wszystkie trafy i zobaczycie na dniach jakoś może odcinek z tego mojego całego składu. Oczywiście wiele set tysięcy jakby tych coinsów jest jeszcze w inwestycjach, więc te inwestycje wszystkie muszą się sprzedać, żebym ten skład nowy zakupił. Jednak jeżeli chcecie dać znać, po prostu, jeżeli chcecie oglądać taki odcinek z nowego składu, to dajcie znać w komentarzu. No i przepraszam was za ten mój głos, ale naprawdę po tym live'ie mój głos nie nadaje się zbytnio do niczego. Jednak chciałbym, żeby ten odcinek jakby wleciał na YouTube'a jak najprędzej. Nie chcę na siłę przedłużać tego materiału, jednak no po prostu jak ktoś nie mógł być na live'ie czy coś, to chciałbym, żeby widział, że taką kartę udało się trafić, żeby widział, jaka była reakcja. W zeszłym roku Mbappe, teraz Jorginho, ciekawe co będzie w przyszłym roku. Oczywiście, tak jak powiedziałem wcześniej, o kolejnych live'ach będę informował na Discordzie. No i życzę wam miłego dnia, dajcie znać w komentarzu, czy wy trafiliście jakieś toty. No i co? Siema!